Wyjątkowe wydarzenie z okazji Święta Niepodległości Gruzji. Zapraszamy na niezwykły wieczór. To nie tylko koncert, to spotkanie z duszą Sakartvelo, krainy, gdzie wino płynie z glinianych kwewri, muzyka porusza serce, a gość traktowany jest jak rodzina. W sobotę 24 maja 2025 roku w samym sercu Warszawy, w Pałacu Kultury i Nauki, spotkajmy się, by wspólnie uczcić niepodległość Gruzji. To wyjątkowe święto wolności, tożsamości i tradycji, które chcemy przeżyć razem. Polacy, Gruzini, przyjaciele. Szczegóły wydarzenia. Miejsce: Pałac Kultury i Nauki, Warszawa. Godzina od 17 do 22. Wstęp 30 zł. Program: degustacja win gruzińskich, gruziński toast, sztuka słowa i tradycji, koncert męskiego chóru polifonicznego z Gruzji i pokaz tańca tradycyjnego. Przez cały wieczór targ z autentycznym gruzińskim winem, tradycyjne przysmaki, rękodzieło i pamiątki z Gruzji, możliwość porozmawiania z artystami i poznania kultury z bliska. Dlaczego warto? Bo Gruzja to nie tylko kraj, to uczucie ciepło. To wieczór, który łączy ludzi, buduje mosty i przypomina, że kultura ma moc zbliżania. Wszystkie zebrane środki zostaną przeznaczone na wynagrodzenie artystów oraz dalsze działania promujące kulturę gruzińską w Polsce. Wieczór i koncert zostały zorganizowane przez gruzińską diasporę w Polsce.